Just a little, but nothing can let go. I know.
Reklama.
Złomowisko Śląsk.pl w Łaziskach Górnych, Cieszyńska 48B. Firma, dzięki której możesz zarobić oraz zadbasz o środowisko. Skupujemy złom stalowy, żeliwny, kolorowy oraz akumulatory w ilościach detalicznych oraz hurtowych. Indywidualna wycena, szybka płatność, załadunek oraz rozładunek. Do każdej transakcji gwarantujemy pełną dokumentację, kwity wagowe i zdjęcia. Zapraszamy www.zlomowiskoslask.pl. Łaziska Górne, Cieszyńska 48B. Telefon 503 838 035.
Ty, Franek, skąd ten beton bierzesz? Co dzień coś lejesz?
No jak skąd? Z Atex Budu. A teraz jak bierzesz beton, to pustaki ceramiczne Termoton Owczary dostaniesz za fajną cena.
Ty, żech nie wiedział, to jest interes.
Atexbud i Termoton Owczary. Beton i pustaki w duecie. Kup beton w Atexbudzie i zgarnij ceramiczne pustaki Termoton Owczary taniej. Pilchowice, Gliwicka 3. Zadzwoń 544 544 064 lub sprawdź na atexbud.pl.
Problem z maszyną? Traktor, ładowarka czy koparka nie odpala? Coś się popsuło? Autogleńsk naprawi to szybko i solidnie. Oferujemy profesjonalny serwis maszyn rolniczych i budowlanych. Mamy dostęp do wszystkich części i podzespołów. Posiadamy serwis mobilny. Wykonamy naprawę u Ciebie lub w naszym serwisie. Posiadamy specjalistyczną wiedzę, doświadczenie i umiejętności. Niech Twoja maszyna zarabia, a nie stoi. Autogleńsk, Pszczyna, Bieruńska 64.
Ty tankujesz, my płacimy. Masz naklejkę Kocham Express FM? Jesteś w grze. Słuchaj uważnie Express FM i wygraj ekspresowe tankowanie. Szczegóły zabawy i wyszukiwarkę punktów, gdzie za darmo odbierzesz naklejki, znajdziesz na radioexpress.pl.
Po reklamie.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel portalu zadyszkę.pl. Ogłoszenia motoryzacyjne wspomagane sztuczną inteligencją. www.zadyszkę.pl.
Przyjemne wakacyjne popołudnie, może wakacyjny wieczór, jak kto woli. No i co z tą pogodą? Tak spoglądam na mapę Polski, szczególnie na region tam, gdzie odbieracie Radio Express FM na 92,3. Śląsk, Tychy, Zabrze, Gliwice, Ruda Śląska, Żory, Rybnik, 22-23 stopnie. No dobrze, nie narzekajmy, bo jutro, pojutrze mogą pojawić się burze. No ale czekam na wasze meldunki, ile teraz termometry pokazują w waszym mieście. Może jesteście gdzieś na urlopie, na wakacjach, tak jak ja. No u mnie termometry wciąż pokazują 46 stopni. Poważnie, to ja praktycznie z basenu nie wychodzę. 46 stopni nawet teraz, dzisiaj w tym piku temperaturowym 47 stopni. Tyle w Turcji, jeśli ktoś się wybiera i lubi takie ciepełko, to polecam. Jeśli za gorąco, to może lepiej polskie morze, bo tutaj 21 stopni maksymalnie. Jutro i pojutrze przelotne opady deszczu.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel portalu zadyszkę.pl. Ogłoszenia motoryzacyjne wspomagane sztuczną inteligencją. www.zadyszkę.pl.
Imprezownia na 92,3 FM. 92,3 Prywatka z Twoim udziałem. Nagrody, konkursy i liczne niespodzianki. Przekonaj się na własne uszy i poddaj emocjom nakręcanym przez przeboje ostatnich 20 lat. Na muzyczne podróże w czasie zaprasza Sławek Rybka Rybczyński. Rzuć na totalny luz i wjedź na parkiet niczym pędzący ekspres. Partnerem prywatki w Radiu Express FM jest Imprezownia Net.